L ze strony Ratz i już widzimy, że tutaj Nikoś, tak, Nikoś już tutaj wkroczył na bombsite i zastrzelił dwójkę. Celne strzały, już tutaj pistoletówka jest bardzo pięknie rozegrana. Została tylko jedna osoba z LSW Team.
Którym jest Firetech, z którego pamiętam z poprzedniego meczu i walczył zawsze do końca. Został w klaczu 1 na 1, nie spodziewa się gracza od shorta, no i niestety ginie w plecy. Drużyna Ratz ratuje sobie ten punkt.
No i zobaczmy. Tutaj widzimy, że zakacza już jest strzelanie. Oj, bardzo pięknie Kola tutaj zabija. Już bierze sobie pierwszego fraga dla siebie i wkracza powoli na bombsite A, który już tutaj został rzucony smoke i są strzały, gdzie akurat ze strony LWS Team już jest, zabija, jest kill i tutaj widzimy, że Kola zdobywa kille jeden po drugim i zdobywają kolejny punkt dla siebie, dla swojej drużyny.
No i widzimy tutaj celne flesze były, już podpalenia są rzucane w stronę auta. No i powoli Ratz Team zamierza wkroczyć na bombsite A.
Ale zobacz na gracza na plecach. Tynkarz z pierwszą eliminacją na plecach, ale niestety. Tam był ciekawy pomysł od drużyny CT. Tynkarz świetnie się znalazł na plecach. Szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć tego z jego perspektywy. Jest to na pewno problematyczne teraz dla drużyny LSW, przez to, że nie mają funduszy. McQueenie tutaj z Negevem próbuje znaleźć eliminację. Firetech zdobywa tą eliminację.
No i jak wleciał z tym Negevem, zabił dwójkę i się bardzo cieszy na pewno. I zostało im jeszcze dwójka rywali do zabicia. I czy wykorzystają tego Negewa? Tutaj widzimy Bazylia, to jest z Negevem. Po prostu lecą, po prostu lecą przed siebie. Co zamierzają zrobić, jak bomba już jest zaplantowana? I wychylają. I tutaj widzimy, jak Nikoś bardzo pięknie wykorzystuje sytuację i zabija dwójkę, wygrywając kolejną rundę dla swojej drużyny. <clears throat>
Zobaczmy. Zobaczmy, co wymyśli Tynkarz w tej rundzie. No, zespół Tero niezmiennie atakuje longa, ale tutaj jest Negev i to są te dwie eliminacje z tej broni. Aż nie mogę wytrzymać, to jest świetny pomysł.
No i tutaj przy midzie też był Negev, ale jednak Kola wykorzystał swoją szybką taktykę, że wleciał, strzelał i zabił.
Firetech z jedną bardzo ważną eliminacją, no ale tutaj drużyna Tero w sytuacji 2 na 3, na plecach mają trzech graczy antyterrorystów, tutaj na top midzie ginie Kola i jest sytuacja 1 na 3. Czyżby te Negevy mimo wszystko ugrały tą rundę?
No i jednak LSW zdobyła pierwszy punkt dla swojej drużyny pięknie.
Tutaj Tynkarz na midzie może mieć ciekawą sytuację do sfragowania przeciwnika. Zobaczmy, jak ukryje się w tym smoku. Jest jeden kill od Tynkarza, ale Nikoś refraguje. Nikoś gra jak ze snów w tym spotkaniu. Już na jego koncie 13 eliminacji. Widocznie jeden z najlepszych zawodników aktualnie grających drużyny Ratz. Przynajmniej na mapie Dedas 2. Zobaczymy, jak będzie sprawował się na mapie The Mirage.
I zobaczmy, widzimy, że tutaj do Nikosia już lecą przeciwnicy i sprawnie, sprawnie zabija jednego, ale drugi go zabija. Jeszcze tutaj Kola dopomógł i zabił jego rywala.
Tutaj Exen znowu z pleców zabija ważną eliminację. Znowu sytuacja 1 na 2. Pytanie, czy chłopaki sobie poradzą z LSW. Kola w klaczu 1 na 2 z bronią AWP. Już ma jedną eliminację na swoim koncie. Czy dołoży dwie kolejne? Zauważył swojego przeciwnika w dolnym tunelu i tam po lewej stronie też, ale chyba skupił się na tym zawodniku z dolnego tunelu i Exen kończy to.
No i widzimy, że jednak Negewa w tej rundzie nie będzie, ale tutaj McQueenie bez żadnej broni nie kupił nic. Co on zamierza zrobić? Czy on chce zdobyć Akacza?
Na pewno chce skrócić dystans, ma SMG, no, broń na krótki dystans. Na razie to się im opłaca. Tynkarz cały czas gra agresywnie na midzie i zdobywa tę eliminację. Exen z szybkim podjazdem na longu, aż trójkowe podejście. To drużyna Ratz w tarapatach. Nikoś jeszcze z jedną eliminacją, ale CT ze świetnym, świeżym pomysłem, by grać agresywnie całą drużyną i znowu zdobywają kolejną eliminację. Aż sam nie dowierzam.
I zobaczmy, czy Ratz zamierza się odkuć, czy nie dać swoim przeciwnikom wyrównać. Zobaczmy, tutaj widzimy, jak wymierzane strzały jest w tym momencie 4 do 3. I jak to zamierzają rozegrać, czy dadzą... O, już zostało dwóch. 2 do 3.
No i Bazylia znowu uruchomił swoją ulubioną broń, ale szybko zamienił ją na kałacha. Drużyna Tero zajęła już bombsite A. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi Firetake. Firetake z jedną eliminacją. Tutaj kolejni przeciwnicy zachodzą już na szorcie. Paka już zaraz będzie splantowana. Tutaj moglibyśmy zobaczyć gracza z shorta. Tutaj podbiega bardzo szybko. Mijają się razem w smoku i... No niestety. Niestety ten zawodnik umiera.
Już się spodziewają swojego przeciwnika. Mają, już jest celowany i pięknie, pięknie Kola wykorzystuje sytuację. No i cała drużyna leci już do przodu. No i widzimy tutaj bardzo pięknie Nikoś zabija. No i flesze lecą. Zobaczmy, jak tutaj rozegra tutaj drużyna LSW Team tą rundę. Widzimy, jak tutaj pięknie Kola tutaj nade'em wysadza w powietrze jednego uczestnika z LSW i tutaj pięknie Fire zabija. No i wkraczają ku bombsite'owi, a bomba jest już podłożona.
Firetake z ładnym headshotem, został sam przeciwnik na szorcie. Tynkarz już do niego podchodzi. Zobaczymy, czy będzie się spodziewał przeciwnika. Kola już jest... Jego pozycja już jest wiadoma dla Firetake'a. Zobaczymy, jak sobie poradzi w sytuacji 1 na 1. Kola i Firetake, zarówno jeden, jak i drugi gracz grają bardzo świetnie po tej połowie. Czy zdecyduje się defować na raz?
Chyba jednak nie. I zamierzał zaszczelić, ale jednak Kola wykorzystał tę sytuację i pięknie zabija. Już mamy zmianę stron i zobaczymy, czy LSW odkuje się po zmianie stron, po stronie TT. Jednym busem po prostu lecą na bombsite B, się śmiało wkraczają, już zostali spaleni. Flash też poleciał. I zobaczmy, tutaj plecy są kryte, kryte i zobaczmy, już jest ostrzał, który kończy się śmiercią.
Zostało dwóch zawodników na trzech już na bombsite i został sam Fire. Jak to Fire zamierzał ugrać? Jednak nie. Jednak drużyna CT postanowiła nie pozwolić wkroczyć na bombsite.
Bardzo ważny w tej rundzie był Mołotow, zakupiony przez Satsapa. Na pewno bardzo dużo kupił czasu drużynie antyterrorystycznej na rotację i obronę bombside'ów wspólnie. Tero nie miała możliwości ani wejść, ani zaplantować. Nie mieli możliwości zgaszenia, ponieważ nie mieli smoka w swoim ekwipunku. No i teraz muszą przejść do rundy ekonomicznej. Mimo wszystko decydują się na force. Możliwe, że zaatakują wspólnie longa, ale tam jest Kola. Kola już z pierwszą eliminacją. Zmiana planów po stronie Tero, podchodzą teraz pod shorta.
I tutaj widzimy, że już jest ostrzał ze strony Nikosia, który ginie, który jednak dostał hedzika w główkę. No i będą powoli wkraczać na bombsite A.
Kola z ładną kolejną eliminacją na bombsite A stoi pod ładnym kątem, zabija jeszcze Firetake'a. Zostali dwaj terroryści, którzy są już domykani z obu stron. Raczej ta runda bardzo szybko się skończy, chyba że zaraz znajdziemy jakąś ładną eliminację. No, tak jak mówiłem.
Jak widzimy tutaj Fire przez smoka spróbował skalować, ale nie udało mu się trafić. Zobaczmy tutaj dalej. O, i kolejna osoba ginie ze strony LSW. I zobaczmy dalej. O, tutaj, jak widzimy, Tynkarz z Negevem, jak pięknie zeszczelił. I właśnie będzie teraz leciał flash.
Mierzony flash od Tynkarza, ale tutaj niestety Nikoś spodziewał się tej zagrywki.
Tutaj sprawnie Kola zabija, widzi swoich przeciwników, sprawnie zabija drugiego, ale trzeciego mu się nie udało, bo jednak Fire już się spodziewał jego ostrzału w jego stronę i tutaj pięknie kolejną osobę zabija. Jest sam na trzech.
Firetake z ładną eliminacją, naprawdę. Podoba mi się ten gracz, bo to najwidoczniej jedyny gracz, który próbuje serio, serio tutaj coś udowodnić i powalczyć za drużynę. Nie widziałem chyba ani razu, żeby grał ani z Negevem. Cały czas stara się grać na 100%. Teraz w sytuacji 1 na 3 zauważył już przeciwnika swojego w branie. Tutaj kolejna eliminacja. Ajajaj. Było bardzo blisko, żeby wygrać tego klacza, ale tam już był przeciwnik na plecach. Będziemy widzieć się na Mirażu, na mapie wybranej przez team LSW. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale to ciekawe, ciekawe rozwiązania prezentuje drużyna LSW i jak zawsze zaskakuje.
Już podpalenie rzucone i ostrzały już lecą. I zobaczmy, jak tutaj pięknie się przygotowują. No i tutaj się nie udaje taktyka, ale widzimy tutaj kolejnie Tynkarz z Negevem wkroczył do akcji, zabija Kole. Flesza rzucił trochę nieudanego, bo sam siebie sfleszował i się zastanawia, czy już wychylać na bombsite A. Poleciał smoke, już zobaczył swojego przeciwnika i próbuje go zaszczelić. Widzimy, że tutaj Nikoś się nie daje, pomimo że miał tam swoich przeciwników i zdobywa dwa fragi tutaj przy oknie. Już śmierć nastała. I zobaczmy, czy Nikoś będzie już wkraczał na bombsite A, gdzie już jest opanowany przez dwóch uczestników LSW.
Ładne heady od Nikosia, McQueenie w klaczu 1 na 2. Nie plantuje jeszcze bomby, teraz dopiero się zdecydował. Tutaj chyba nie spodziewa się gracza od Kona. McQueenie z pierwszą eliminacją wychodzi bokiem do swojego przeciwnika i kończy się ta runda na korzyść drużyny Ratz.
Jakąś rundę dla siebie.
Tutaj teraz pod rampą jest bardzo ciekawa sytuacja. Tam dwóch graczy atakuje. Tylko jeden przeciwnik na schodach, ale tam gracz od pleców podchodzi. Czy będzie kosa? Czy będzie kosa? Czy zobaczymy kosa od Nikosia? Chyba tak.
Nikoś bardzo pięknie wykorzystał sytuację, gdzie jego przeciwnik nawet nie miał pojęcia o jego istnieniu, że jest w tym momencie za nim i pięknie wbił nóż w plecy.
Kolejne punkty na tej mapie.
Widzimy, jak tutaj już jest wkroczenie na bombsite B, gdzie tylko wystarczyło delikatne wychylenie i już ostrzał poleciał. Tutaj Fire już powoli wkracza. No i chyba będą rotować. Się zaraz przekonamy. Exen już się wychylił na midzie, robi ostrzał z pistoletu, ale ginie tutaj i zobaczmy, jak dalej się potoczy. Tutaj Fire bardzo pięknie wykorzystuje sytuację, ale jego przejście zostało spalone, gdzie?
Wchodzi już w okno. Spodziewa się, że ma gracza na plecach. Firetake tutaj gdzieś w smoku w pałacu. Dwóch graczy tutaj chyba atak poda. Bazylia z kolejną eliminacją, no i nagle tutaj chłopacy zaczynają grać, zaczynają zabijać. Kola został jako jedyny obrońca tego bombside'u i szybko zostaje zrefragowany. Jest sytuacja 1 na 2. Ej, Tynka ze swoim Negevem. Wyrzucił broń, wziął AWP. Jestem zaskoczony, myślałem, że będzie dalej kontynuował tą rundę z Negevem.
No i została nam 2 na 1. Jak oni zmierzają w to? No i znowu Negeva, do Negeva wrócił, no bo jakby to nie wrócić do swoich starych korzeni.
No i z LSW zdobywa pierwszy punkt dla swojej drużyny.
Może Nikoś dołoży kolejną kosę w swoim wykonaniu. Naprawdę ciekawi mnie to. Niezmiernie, czy sobie Bathroom poradzi. Tynkarz z Zeusem to też ciekawy wybór, ale ten bombsite A szybko stracony przez drużynę Ratz, choć tutaj są jeszcze dwaj przeciwnicy w konektorze. Exen z pierwszą eliminacją.
No i widzimy tutaj. No i zobaczmy, jak Fire to zamierza rozegrać.
Co tu mówić, no mało mam do powiedzenia na temat tego meczu. Ciężko by coś tu zanalizować. Na pewno ciekawe rozwiązania z drużyny LSW, ale czy były trafne, czy dały jakkolwiek impact te Negewy? Nie wiem, ciężko się wypowiedzieć na ten temat. Nie jestem fanem takiego rozwiązania, żeby grać cały mecz Negewy, ale na pewno pod content dla naszej widowni było to może ciekawe, tak? Niestandardowe zagrywki, zawsze coś ciekawego.